Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sąd Okręgowy w Ostrołęce w drugim Wydziale Karnym w składzie tu obecnym przy udziale oskarżyciela prywatnego Janusza Kotowskiego po rozpoznaniu w dniu piętnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku sprawy Łukasza Kulik, syna Piotra, oskarżonego z artykułu dwieście dwanaście paragraf dwa Kodeksu Karnego, na skutek apelacji wniesionej przez pełnomocnika oskarżyciela prywatnego od wyroku Sądu Rejonowego w Ostrołęce z dnia czwartego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, sygnatura akt dwa K tysiąc sześćdziesiąt dziewięć na siedemnaście. Zaskarżony wyrok utrzymuje w mocy. Zasądza od oskarżyciela prywatnego Janusza Kotowskiego na rzecz oskarżonego Łukasza Kuli kwotę osiemset czterdzieści złotych tytułem poniesionych wydatków przed sądem drugiej instancji. Zasądza od oskarżyciela prywatnego na rzecz Skarbu Państwa kwotę sto złotych tytułem opłaty za drugą instancję oraz obciąża go wydatkami postępowania odwoławczego w kwocie dwadzieścia złotych. I uzasadnienie, proszę siąść. Otóż apelacja pełnomocnika oskarżyciela prywatnego okazała się niezasadna. Tym samym końcowy wniosek skarżącego o uchylenie wyroku i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania nie został uwzględniony. W pierwszej kolejności podkreślić trzeba, że sąd rejonowy nie dopuścił się uchybień prawa procesowego. Sąd rejonowy wykonał bowiem wszystkie zalecenia sądu odwo- odwoławczego, który rozpoznawał sprawę po raz pierwszy. Zgromadził materiał dowodowy, który pozwolił na merytoryczne rozstrzygnięcie sprawy. Zdaniem Sądu Okręgowego ustalenia faktyczne dokonane przez sąd nie wykraczają poza, ra-, poza granice swobodnej oceny dowodów i poczynione zostały na podstawie prawidłowej analizy przeprowadzonych dowodów, których ocena nie, wyk-, nie wykazała błędów natury faktycznej i logicznej, zgodna była ze wskazaniami wiedzy i doświadczenia życiowego. W przedmiotowej sprawie wbrew przekonaniu pełnomocnika oskarżyciela prywatnego nie doszło do obrazy przepisów prawa procesowego w postaci artykułu dwa paragraf dwa K P K, artykułu cztery, artykułu siedem i artykułu czterysta dziesięć K P K. Poprzez brak wszechstronnego rozważenia materiału dowodowego, przekroczenia zasady swobodnej oceny dowodów na rzecz dowolnej ich oceny, wbrew zasadom logicznego rozumowania i doświadczeniu życiowemu.
polegającej na przyznaniu wiarygodności wyjaśnieniom oskarżonego w kwestii korzystania z internetu domowego, dowolnym ustaleniu, że oskarżony nie musiał być anonimowy w sieci i ukrywać swojej tożsamości, gdy wcześniej pisał pisma i zawiadomienia o przestępstwach, których miał się dopuścić Janusz, Janusz Kotowski. Pominięciu, że w treści, pominięciu, że treści zawarte w komentarzu pozostają w ścisłym związku z treścią pism kierowanych do organów ścigania. W ocenie Sądu Okręgowego uwagi pełnomocnika oskarżyciela prywatnego odnoszące się do oceny dowodów nie zawierają żadnych istotnych argumentów wskazujących na ewentualność obrazy przez sąd artykułu siedem i sprowadzają się wyłącznie do wyrażenia własnego, subiektywnego stanowiska. W świetle powyższych okoliczności dokonana przez sąd pierwszej instancji ocena dowodów nie jest oceną dowolną i pozostaje pod ochroną artykułu siedem K P K. Poprzedzona bowiem została ujawnieniem w toku rozprawy głównej całokształtu okoliczności zgodnie z artykułem czterysta dziesięć i to w sposób, pod, w sposób podyktowany obowiązkiem dochodzenia prawdy artykułu dwa stanowi wyraz rozważenia wszystkich okoliczności przemawiających zarówno na korzyść, jak i na niekorzyść oskarżonego, a nadto została wyczerpująco i logicznie przedstawiona w uzasadnieniu zaskarżonego wyroku. Analizując przedstawione przez skarżącego zarzuty, stwierdzić należy, iż nie dotyczą one ustalonych przez Sąd Okręgowy faktów, których w zasadzie skarżący nie kwestionuje, lecz sposobu, w jaki określa ustalone wcześniej okoliczności i wnioski, które wywiódł z ich oceny. Żadnych zastrzeżeń Sądu Okręgowego nie nasuwa zaprezentowana przez sąd pierwszej instancji w uzasadnieniu zaskarżonego wyroku ocena wyjaśnień oskarżonego, dowodu w postaci opinii biegłego z zakresu informatyki. Nie można zgodzić się z apelującym, że wyjaśnienia oskarżonego w zakresie osób korzystających z internetu domowego są sprzeczne, tendencyjne, stanowią przyjętą linię obrony i nie znajdują potwierdzenia w dowodach zgromadzonych w sprawie. W tym miejscu przypomnieć wypada, że zasada domniemania niewinności stanowi o gwarancjach procesowych oskarżonego. Oskarżony nie ma obowiązku sw- dowodzenia swojej niewinności. Obowiązek dowodzenia został przerzucony na oskarżyciela. Stwierdzić należy, że gdyby nawet oskarżonemu, który podjął próbę udowodnienia swojej niewinności, nie udało się to, nie może on ponieść żadnych negatywnych konsekwencji procesowych.
Z materiału dowodowego wynika, że oskarżony Łukasz Kulik podjął próbę wykazania swojej niewin- niewinności chociażby poprzez twierdzenie, że zamieszczone treści nie, nie zniesławiają Janusza Kotowskiego. Nie potrafił wskazać, wskazać osób korzystających z internetu domowego. Czy wreszcie podnosił, że sporny komentarz został nadany o godzinie piętnastej piętnaście, a więc w czasie, gdy był w pracy. We wskazanych kwestiach stwierdzić należy, iż Sąd Rejonowy prawidłowo ustalił, że komentarz, komentarz wysłano z sieci internetowej, której abonentem był oskarżony dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku o godzinie siedemnastej piętnaście. Wskazuje na to jasna i pełna opinia biegłego z zakresu informatyki. Sąd Okręgowy stoi jednak na stanowisku, iż treści zawarte w ko- Sąd Okręgowy stoi na stanowisku, iż treści zawarte w komentarzu zniesławiają Janusza Kotowskiego. Zauważyć należy, iż Janusz Kotowski w tamtym czasie był prezydentem Ostrołęki i zawarte tam sformułowania mogły poniżyć go w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego do pełnienia stanowiska prezydenta. Tym niemniej, jak już wskazano, niepotwierdzenie okoliczności podnoszonych przez oskarżonego nie mogło powodować obalenia zasady domniemania niewinności. Rzecz w tym, że zasadniczą kwestią w przedmiotowym procesie było ustalenie, kto wysłał komentarz do artykułu prasowego Janusz Kotowski kandydatem na prezydenta Ostrołęki. Stwierdzić należy, iż postępowanie dowodowe nie wykazało, że komentarz został bezspornie wysłany przez oskarżonego. Oskarżony bowiem nie przyznał się do zarzucanego mu czynu. Biegły informatyk nie potrafił określić, z jakiego urządzenia został wysłany komentarz, a ściślej, czy z urządzenia należącego do oskarżonego. Innych dowodów brak. To, że oskarżony nie potrafił wskazać, kto poza domownikami mógł korzystać z jego sieci, interneto-, sieci internet, internetowej, nie może stanowić dla niego okoliczności obciążającej. Zauważyć trzeba, że od dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku upłynął długi okres. Nadto oskarżony nie mógł przypuszczać, iż zdarzenia zaistniałe dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku w godzinach popołudniowych należy zapisać w swojej pamięci. Nie sposób zgodzić się ze skarżącym pełnomocnikiem pokrzywdzonego, że w sprawie Łukasza Kulik Przepraszam, że, w spra- że o spra- sprawstwie, że o sprawstwie Janusza Kulik świadczą pisma kierowane do organów ścigania, które podpisywał oskarżony i, który, i które pozostawały w ścisłym związku z treścią przedmiotowego komentarza. Zaznaczyć trzeba, że zastosowane przez skarżącego pełnomocnika dowodzenie pośrednie, jakkolwiek dopuszczalne w prawie karnym, winno być stosowane z daleko idącą ostrożnością. Warunkiem poprawności takiego dowodzenia jest wyłączenie innych wersji zdarzenia. Przedstawione tych, przedstawienie tych kwestii stało się konieczne dla wykazania nietrafności argumentów przedstawionych w apelacji pełnomocnika skarżącego zawartych w zarzutach oznaczonych jako B i C. Bezspornym jest, że Łukasz Kulik był autorem pisma datowanego na szesnastego lipca dwa tysiące czternastego roku, skierowanego do Centralnego Biura Adres Antykorupcyjnego, w którym opisywał między innymi kwestie pieniędzy w reklamówce, galerii czy wreszcie wydzierżawienia nieruchomości. Jednakże podkreślić należy, iż pismo to zostało przez niego podpisane. Tymczasem przedmiotowy komentarz został podpisany nickiem Wiesław. W tej sytuacji odpowiedzieć należy na pytanie, czy oskarżony, zakładając, że wysłał komentarz, miał powody, aby być anonimowy w sieci. Pełnomocnik na potwierdzenie, na poparcie swojej tezy podniosła, że pismo nie było nacechowane tak silnymi treściami. Z tym stanowisku, stanowiskiem nie sposób się zgodzić. Uważna analiza przedmiotowego pisma wskazuje, że oskarżony postawił ówczesnemu prezydentowi poważny zarzut, a, mia- a mianowicie działań korupcyjnych, które wiążą się z odpowiedzialnością karną. W ocenie Sądu Okręgowego oskarżony nie miał powodów, aby ukrywać swojej tożsamości. Jego opinia o Januszu Kotowskim jako prezydencie miasta Ostrołęki była znana. Wyrażał ją na forum publicznym. Kwestię tę analizie poddał także Sąd Rejonowy. Zapatrywania sądu pierwszej instancji w tym zakresie Sąd Okręgowy w pełni zaakceptował. Z tych wszystkich względów Sąd Okręgowy, nie znajdując podstaw do uwzględnienia apelacji, jak też innych przesłanek do uchylenia wyroku, utrzymał go w mocy. Z, z uwagi na nieuwzględnienie apelacji złożonej przez pełnomocnika oskarżyciela prywatnego kosztami sądowymi za postępowanie odwoławcze obciążył oskarżyciela w oparciu o odpowiednie przepisy Kodeksu Postępowania Karnego, jak również zasądził na rzecz obrońcy w oparciu o rozporządzenie ministra sprawiedliwości z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie opłat za czynności adwokackie stosowne wynagrodzenie. I ten wyrok jest prawomocny, nie podlega zaskarżeniu w drodze tryby, trybny, y, zwykłych środków odwoławczych. To wszystko.